I czas na main event jutrzejszej gali. Coś, na co czekają wszyscy. Pojedynek Marcina Najmana z Miśkiem z Nadarzyna. Nie przeciągajmy tego, zapraszam na scenę Miśka z Nadarzyna, Mirka Dąbrowskiego. Zapraszam na wagę. Misiek z Nadarzyna wniósł na wagę 125,2 kg. Proszę Państwa, prawdziwa waga ciężka. I najwyższy czas na jego przeciwnika. Marcin Najman! Marcin jeszcze zrzuca wagę. <laughs> 117,8 kg. Panowie, zapraszam tutaj na środek. Najpierw pozycja bokserska z twarzą w tamtą stronę. I czas na face to face. Obydwaj mają sporo do udowodnienia w tym pojedynku. Dla Miśka z Nadarzyna będzie to debiut, a Marcin Najman jest prawdziwym weteranem polskiej sceny MMA. Przybili piąteczkę. Na razie piąteczki, a czas na gromy będzie jutro. Panowie, bardzo serdecznie wam dziękuję.